Cześć, z tej strony Moto Świry. Dzisiaj byłem w kiosku i kupiłem oto ten drugi numer Legend FSO. Jeszcze po tym modelu pokażę wam jeszcze jeden, o co kupiłem. Ale może pierw skupimy się na tym. No to może pierw otworzę go. Koszt tego oto Ogara FSO Ogar 1500 LS wynosi 35 zł w kiosku. W zestawie jest sam model i jeszcze tak, 5 wyjątkowych prezentów tylko w prenumeracie. Jest jeszcze, już pokazuję, Legenda FSO. Tutaj są wszystkie auta, które są, jak zakupicie premium, to na przykład tutaj mamy dużego Fiata, a no to nie jest duży Fiat, no to jest FSO 125 Staraż, to go otrzymacie z 11 przesyłką, jak zamówicie model z Legend FSO. Kolejne i ostatnia to jest sama gazetka. Niezapomniane samochody sprzed lat. Ale dobrze, skupmy się może pierw na samym, no ja będę na niego mówił Ogar. Wiem, że to brzmi jakby źle, może nie, że źle, no że to się nazywa FSO Ogar 1500 LS, ale też była jakby motorower Rometo Ogar, ale no dobra, będę mówił na niego FSO Ogar lub Ogar 1500, więc na razie go wyjmę z blistra. Model się prezentuje tak po wyciągnięciu z pudełka. Jeszcze go ino odkręcę z podstawki. Tutaj będziemy potrzebować krzyżaki. Wybrałem już dobrego imbusa i będę odkręcał. I tak się prezentuje po odkręceniu z podstawki. Tutaj ustawię wam, tak żebyście zobaczyli. I zaraz wam opowiem historię jakby tego Ogara. Ale pierw pokażę detale.
Pozwolę sobie wziąć do tego imbusa z śrubokrętem. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to jest rejestracja. Przybliżyłem i pierwsze, co się rzuca w oczy, to jest rejestracja. Kierunkowskazy tutaj są pomalowane, są światła, to są te lampy się nazywają chyba lampy POP, z czego co wiem, ale nie jestem pewien. Są tu lampy, jest znaczek FSO. Też się rzucają jakby wycieraczki, które są, to jest osobny element. Na przykład pokażę wam modele do porównania. O, tutaj wziąłem Syrenę 104 od firmy Dafi i ona tutaj to jest po prostu pomalowane na szybie, a tutaj od D'Agostini to jest normalny element. Też się rzucają w oko jakby felgi, bo jest dużo takich wykonań jakby, że jest dużo dziur, jeżeli mogę się tak, mogę to określić. No i z tyłu tak, jest emblemat, chyba to się, ale nazwę to naklejka z Ogar 1.5. Tutaj to jest, nie, to nie jest osobny element, to jest po prostu pomalowane. To zakładam, że jest po prostu jakiś wejście na kluczyk, żeby otworzyć bagażnik, rejestracja, zderzak i światła. Bo na przykład, wiem, mówię światła są osobne, ale na przykład w takim modelu od Dafi w Maluchu, to z tyłu światła są pomalowane, więc dlatego mówię o tych światłach. A tak już takie dobry detal, widać tutaj jak chlapacze, o, to się nazywa chlapacze z logiem FSO. Także wydech jest chromowany, więc to jest kolejny plusik. No i to chyba inaczej, z jakby pokazania detali to chyba jest wszystko. A właśnie, on jest w skali 1:43, chyba zapomniałem dodać. I teraz pokażę wam historię tego oto pojazdu.
Wśród charakterystycznych detali auto należy wymienić przednie światła. Projektanci wykorzystali powszechnie stosowane w sportowych samochodach otwierane elektrycznie reflektory. Na przednim pasie znalazły się halogeny i światła mijania. Wyróżniają się kierunkowskazy z wystającymi kloszami oraz pomarańczowe obrysówki na przednich błotnikach. Te elementy oraz wielki zderzak wskazują na amerykańskie inspiracje twórców. Autem, które błyskawicznie połykało kilometry stołecznych ulic pod koniec lat 70. był FSO Oger 1500 LS. Samochód został skonstruowany w 1977 roku i stanowił kolejną próbę zbudowania auta sportowego w fabryce samochodów osobowych na Żeraniu. Jak na auto sportowe przystało kierowca musiał się nieźle nagimnastykować, aby zająć swoje miejsce. Mimo trudności z wsiadaniem, samochód był wygodny, prowadzący auto zyskiwał poczucie, że staje się jednością ze swoim pojazdem, co zwiększało przyjemność płynącą z jazdy. Na desce rozdzielczej znajdowały się najważniejsze zegary i wskaźniki, wśród nich prędkościomierz wyskalowany do 200 km na godzinę oraz obrotomierz pokazujący maksymalnie 8000 obrotów na minutę. Pochylona i lekko wybrzuszona tylna klapa nie pozostawiała żadnych wątpliwości. Ogar miał sportowe aspiracje. Pod klapą znajdował się spory jak na coupe bagażnik. Tylne światła pochodziły z Fiata 132 pierwszej serii. Podobny uchwyt klapy bagażnika można było spotkać choćby w Zastawie 1100.
Pod maską znajdował się pochodzący z dużego Fiata silnik o pojemności 1481 cm3, nie wiem, co to znaczy, i mocy 75 koni mechanicznych. Został on połączony ze skrzynią biegów o czterech przełożeniach. Ogar osiągał maksymalną prędkość 145 km na godzinę. To trochę za mało jak na samochód o sportowych aspiracjach. I ten cały opis, który powiedziałem, znajdował się w gazetce. No i to tyle, jeżeli chodzi o Ogara, a teraz pokażę wam drugi model, który kupiłem. Zaznaczę, że przypadkowo go kupiłem. Może nie przypadkowo, i no przy okazji, bo nie miałem zamiaru go kupić, ale kupiłem. A drugim modelem jest to Ferrari 812 Super Fast z 2017 roku. Jakby moim zadaniem na tą kolekcję nie jest, bardziej jest to samochody PRL-u, ale to już będzie takie drugie auto współczesne, które kupiłem i to jest wydawnictwa DeAgostini, to jest chyba wersja testowa, jak mi się nie wydaje, bo oryginalnie, inaczej może nie powiem oryginalnie, ino standardowo na stronie internetowej DeAgostini nie znajdziecie tego, ino znajdziecie to pod www.deagostini.pl/Ferrari GT. No to czas na unboxing tego mojego drugiego modelu. W tym całym opakowaniu w drugim modelu znajdziemy, tak, już mówię. To co w większości modeli od DeAgostini do chyba szóstego lub piątego numeru, czyli zamów prenumeratę i zdobądź pięć wyjątkowych prezentów. To co było przed chwilą. No i teraz nie. O! Oficjalna kolekcja Ferrari, to jest kolejna gazetka jakaś. No i tutaj mamy opis Ferrari GT Kolek. No, o, tutaj powiem teraz nazwę tej serii. Ferrari GT Kolekcja, a model to jest Ferrari 812 Super Fast z 2017 roku. Jeszcze znajduje się sam model, który jest w dioramce, więc plusik leci.
I teraz ten model odpakuję z blistera, tak jak zrobiłem z Ogarem. I tak się prezentuje model po wyjęciu z blistera. Tutaj mamy dioramę i podstawkę, więc wyjmijmy może model z podstawki i go odkręćmy. Zauważyłem, że nawet tutaj przykleili naklejkami, żeby dioramka się nie otworzyła nagle. Więc kolejny plus. No i tak się prezentuje model po wyjęciu z opakowania. No i jaki tu potrzebujemy? Też krzyżaka. Więc odkręcamy. Musiałem wziąć mniejszego imbusa. No i jeszcze chyba mniejszego będę musiał wziąć. I tak się prezentuje model po odkręceniu z podstawki. No i teraz zobaczymy detale. I też, co się wrzuca w oczy, to jest znaczek, no, przed maską i znaczek na grillu. Też felgi są fajne i na felgach chyba też jest znaczek i tutaj jest znaczek. Są lusterka oddzielnym elementem, co u większości na przykład takich Dafi to nie jest to oddzielny element, no to jest po prostu podwozie. To, co też tutaj zauważyłem, to oddzielne wycieraczki, co tutaj może niezbyt widać, bo są czarne. Zauważyłem kilka wad, ale to może wady to na koniec. Pierwsze zalety. O, jeszcze zauważyłem w zaletach, że mamy tutaj normalnie taki, jak w lusterkach, że to się odbija. I tak, mamy znaczek w zaletach. No, o lampach chyba już nie muszę mówić. Lampy, wydech, dyfuzor jest, jest znaczek tutaj na klapie i też są wyloty. Ale przyczepmy się trochę do wad. Pierwszą wadą, którą zauważyłem, to jest brak rejestracji. Drugą wadą jest to, że tutaj, jak otworzyłem, tutaj takie zadarapanie było. Ja tego nie zarobiłem. Od razu mówię, to tak było. Ja tego nie zauważyłem. Ale dobra, to jest model za 15 zł. On jest w cenie 15 zł, więc jakby... I to jest wersja testowa, tak mi się wydaje, więc się nie będę czepiał. Aż tak. Dobrze, może coś teraz o opisie tego oto modelu Ferrari.
Do swojego najbardziej prestiżowej gamy samochodów z silnikiem 12-cylindrowym firmy Ferrari dołączyła w 2017 roku model 812 Superfast, nawiązujący tu i ówdzie do tradycji, ale też śmiało wyznaczający trend na przyszłość. Demonstracja mocy. 812 Superfast zachował sylwetkę nadwozia typu fastback, który doceniono w poprzednich Ferrari FF, jak i w modelu F12 Berlinetta. To projekt dwubryłowy, ale z długim tyłem, który celowo nawiązywał do niektórych stylistycznych cech modelu 365 GTB4 Daytona z 1969 roku. Konstrukcja boków optycznie skraca tył i wraz z nadkolami wzmacnia wrażenie muskulatury, która nadaje autu prawdziwie drapieżnego oblicza. Z tyłu wyróżniają się grupy czterech okrągłych świateł, wprawdzie wciąż pasują jak ulał do tradycyjnego stylu Ferrari, ale ich ascetyczna forma zdradza, że designerzy, nie wiem, jak to się poprawnie wymawia, marki nie tylko byli na bieżąco z aktualnymi trendami, ale osiągami po nieświadomie i wybiórczo w 812 owalny kształt tylnych świateł miał w zamierzeniu urozmaicić projekt, i którego głównym atrybutem były linie i płaszczyzny poziome. Sprawdzony V12, 800 koni mechanicznych, moc, której wcześniej nie osiągało żadne Ferrari produkowane seryjnie, zostało podkreślone w nazwie samochodu ośmio, 8 oznacza właśnie moc, a 12 liczbę cylindrów. Technicy z Maranello uzyskali ten poziom osiągów między innymi dzięki zastosowaniu po raz pierwszy w silnikach o wysokich osiągach układu bezpośredniego wtrysku paliwa pracującego pod ciśnieniem 350 barów i geometrii kanałów dolotowych zapożyczonej z wolnossących silników wyścigowych. To jeden z licznych przykładów stałego transferu technologii z Ferrari wyścigowych do modeli produkowanych seryjnie. Dwusprzęgłowa skrzynia biegów ma specjalne przełożenia, które w połączeniu z krótszymi czasami przełączania z jednego biegu na drugi sprawiają, że reakcja przepustnicy jest jeszcze bardziej responsywna. Moc silnika podkreśla głęboki, tętniący dźwięk układu wydechowego, który zapewnia kierowcy i pasażerowi dodatkowe emocje, notabene w pełnej zgodności z obowiązującymi przepisami dotyczącymi emisji hałasów. No i to był właśnie opis tego całego Ferrari. A pokażę w ogóle jeszcze, jak te dwa modele. No i tak się te modele prezentują. No i tak, zanim skończę ten materiał, to powiem, że w tamtym filmie z waloryzacji Poloneza będą filmy o tym Polonezie, ale teraz powiem o moim głosie, bo wtedy byłem chory. No i mogłem mieć lekko inny głos. I więc to na tyle i pa.